Słyszałem, że każdy w Brawl Stars ma teraz możliwość darmowego otworzenia stu dropstarów, czy też stardropów, zwał jak zwał. I ja szczerze nie mogłem się powstrzymać, żeby oczywiście nagrać na ten temat film. Dzisiaj otworzymy sobie moje sto stardropów. Na samym wstępie słyszałem, że każda łapka w górę pod tym materiałem zwiększa mojego farta. No, tak naprawdę to nie, ale dzięki wielkie za każdą pozytywną <laughs> ocenę. Super by było, gdyby te czterysta łap w górę, czy pięćset nawet udało się pod tym materiałem wbić. Wy napiszcie w komentarzu, co udało wam się zdobyć z tych stu stardropów, dropstarów, język mi się strasznie plącze. Napiszcie, czy jesteście zadowoleni, czy też nie, z tego, co udało wam się wydropić. A my przechodzimy już na ekran mojego tableta, no i słuchajcie, mamy naprawdę dużo otwierania dzisiaj, także myślę, że nawet nie ma co przedłużać, wchodzimy w sklep. W ogóle fajna oferta, dziesięć tysięcy błyskotek za trzydzieści złotych. Zaczniemy sobie może od pięciu, to w ogóle sto pięć aż otworzę. Prawdopodobnie nigdy nie będzie większego openingu na moim kanale. Zaczynamy od bardzo rzadkiego, więc to jest dosyć dobry wynik i kolejnym jest epicki. Oczywiście dużo punktów e, mamy do, do postaci i tak dalej. To jest bardzo, bardzo dobrze. Mam nadzieję, że też dużo monet wyleci i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę jestem bardzo, bardzo tutaj, e, no co, co tu dużo mówić, jestem bardzo e, pozytywnie nastawiony, ale różnie to może być. Nie mam pojęcia, z jakiej okazji te sto dropstarów jest. E, To chyba jest coś powiązane z jakimś eventem dla społeczności, coś udało się zdobyć, czy coś takiego, nie pamiętam dokładnie. Ehm, natomiast no ja nie będę narzekał i po prostu otworzę. <laughs> Po prostu otworzę. Wiem, że będę musiał się trochę pewnie pospieszyć. O, epicki, zobaczmy co z epickiego. Powiem wam tak, ja nie mam wielu postaci. Nie mam wielu postaci, więc szansa na to, że mi coś wypadnie, jest tak naprawdę dosyć spora. A nawet jeżeli nic mi nie wypadnie, to ja w tym momencie jestem zadowolony tak naprawdę ze wszystkiego. Czy to coiny, czy to podwajacze punktów doświadczenia. E, no tak jak mówię, jestem po prostu zadowolony z czegokolwiek. Swoją drogą jestem bardzo ciekaw, jak twórcy Brawl Stars, e, czy to nie, wiecie, nie zachwieje jakoś równowagi gry, czy coś takiego. Chociaż wydaje mi się, że widziałem jakiś film, gdzie twórcy Brawl Stars mówili, że e, wszystko policzyli i powinno być git. <laughs> O, Chester, no proszę. Okej, fajnie, fajnie. Może udałoby mi się go dzisiaj odblokować. Bardzo rzadki. Błyskotki. Ej, epicki, okej. Z bardzo rzadkiego błyskotki to jest chyba możliwie najlepszy drop, tak szczerze. Nie wiem, czy z bardzo rzadkiego może wam wylecieć na przykład... Um, o, znowu błyskotki. Czy z bardzo rzadkiego może wylecieć legenda? Hmm. A czy nie, no postać w sensie, że... Wydaje mi się, że nie, nie wiem sam, nie jestem tego pewien. No, póki co idzie nam, nie mam pojęcia, ile tego wszystkiego zostało. Wiem, że otwierania jest naprawdę dużo, jak sami zresztą widzicie. Kolejny rzadki, natomiast no niestety głównie te dropstary widzę, że wypadają rzadkie. Swoją drogą jestem bardzo ciekaw, czy oni dla tych dropstarów obniżyli dro, w sensie drop, obniżyli szanse na przykład na to, że one będą lepszymi, nie? Wiecie, o co chodzi? Czy na przykład nie jest tak, że przy otwieraniu tej setki akurat macie znacznie mniejszą szansę? O, pierwszy mityk? Aha, punkty mocy. No dobra. O, legenda, legenda, mamy legendarny, mamy legendarny. Akurat jak zacząłem narzekać. <laughs> I zobaczmy, co tam jest. To jest postać.
To jest postać, moi drodzy. Super. Postacie oczywiście bardzo, bardzo mile widziane. Także fakt, że dostałem postać, mega się cieszę, bo tak naprawdę na to liczyłem. Jestem już teraz zadowolony w dużej mierze i ja tak jak mówię, ja nie mam wielu postaci, więc ta szansa u mnie jest naprawdę duża, że wypadnie mi jakaś postać, tak przynajmniej mi się wydaje. Mamy epickiego bohatera, okej, to znaczy nie epickiego bohatera, tylko epicki dropstar, tam niestety był tylko spray. Także nawet uważam, że nie warto się przy takich rzeczach zatrzymywać, chociaż na pewno są osoby, które kolekcjonują spraye. W ogóle nie, nie wspomniałem o tym, a już na pewno jest dużo komentarzy na ten temat. Sorry za mój zarost, ale generalnie sytuacja jest taka, że zepsuła mi się moja maszynka, którą się zazwyczaj em, golę. Znaczy zepsuła się. Nie zepsuła się do końca. Chodzi o to, że o, mityczny. I co mamy? A i znowu dwieście punktów mocy. No, znowu mityczny, ty. Aha, spray. No spoko chmura, spoko chmura. <laughs> Nie będę narzekał, fajna chmurka. W każdym razie e, rozładowuje mi się strasznie szybko akumulator. Nie wiem, czy kiedyś tak mieliście, ale że trzymaliście coś bardzo długo na ładowarce i potem bez ładowarki ta rzecz, nie wiem, wytrzymywała tylko dziesięć minut. Często ludzie tak mają z laptopami, z tego co się orientuję, że ciągle trzymają je na ładowarce i potem te laptopy bez ładowarki praktycznie nie, nie są w stanie funkcjonować. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Natomiast no w każdym razie ja tak mam z maszynką, więc e, za każdym razem ją ładuję, zostawiam ją potem na jeden dzień, planuję się ogolić w następny i ona już jest rozładowana. A ja się tak przyzwyczaiłem do golenia maszynką taką, wiecie, e, specjalną, że po prostu zwykłe, zwykłe ostrza mnie... O, fajny, faj, fajny spray w ogóle. E, mnie... E, no, trochę mnie podrażniają, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, e, mamy bardzo rzadki... Ej, powiem wam, jestem całkiem zadowolony, naprawdę. Moim zdaniem mega spoko. Oczywiście pewnie ten drop jest dużo gorszy, jeżeli macie wszystkie postacie. O, mamy mityczny. Kolejny mityczny, było chyba skin do Carla. Okej, w porządku. To chyba nawet nie jest taki zły skinek. Goblin Carl. Nie mam chyba w ogóle żadnego skina do Carla, więc e, chyba win. <laughs> Ciekawe, czy każdy skin może wypaść z tych dropstarów. Chyba legendarne nie mogą, nie? Ale tak to każdy? Nie wiem. Epicki? O, z kolejny skin. Nowe przebranie, okej. No harcerz, to mi, ten skin akurat mi się nie podoba i chyba mam nawet jakiś lepszy skin do, do tej postaci, nie pamiętam dokładnie. To bez wiecie, za darmo to bierzemy, nie? To są takie skiny, zastanawiam się, czy ktoś kupił na przykład taki skin jak ten harcerz za gemy. Czy to są tylko takie skiny, które się prawie zawsze, wiecie, dostaje e, z tych, tych. Z... Napiszcie, jeżeli kupiliście jakiś taki dziwny skin właśnie za trzydzieści gemów, który w sumie prawie się nie różni za, za, za wiecie, za gemy, a nie dostaliście go normalnie z, z Dropstarów. E, bo jestem w sumie ciekaw, jak to wygląda. O, epicki. Spray do Colta, spoko, kolejny epicki. A, punkty mocy, dobra, nie najgorzej, bardzo rzadki, zobaczmy. Monety, hmm.
Bardzo rzadki, znowu, znowu mamy punkty mocy, ale będzie ulepszania po tym, nie? Ulepszania będzie naprawdę sporo i o to chodzi. To jest tak naprawdę dla mnie, z mojej perspektywy najważniejsze, żeby właśnie sobie odrobinę poulepszać po tym, po tym evencie, po tym wydarzeniu. Mega spoko sprawa w ogóle. Myślę, że to był bardzo dobry ruch ze strony twórców, tak szczerze. sto darmowych dropstarów chyba każdy chce otworzyć. Wiele osób wróci do gierki, nawet jeżeli przestało grać. O, kolejny legendarny, moi drodzy. Dwa legendarne na... Yy, I czekajcie, czy to jest... To jest postać, Kiełek. Okej, zastanawiałem się przez chwilę, czy ja go mam, czy go nie mam. Dwie nowe postacie, słuchajcie. I to jedna mityczna, więc naprawdę moim zdaniem jest moc, jest moc, jest, e, jest naprawdę spoko. Epicki kolejny dropstar i masa tych dropstarów jest do otworzenia, naprawdę. Cały czas siedzę tylko i otwieram, nie? <laughs> Siedzę tylko i otwieram. Próbuję sobie wyobrazić, że w szkole na przerwie, nie? E, nie wiem, ktoś siedzi z kumplami i otwieracie te dropstary. <laughs> Mityczny, okej. Znowu dwieście. Z tych mityków same dwusetki mi po, pospadały z tego, co widzę. Ej, no naprawdę mnóstwo jest tego do otwierania, nie? Muszę po prostu chyba znacząco przyspieszyć. Dobra, mamy, mamy punkty, mamy monety, mamy... O, kolejny legendarny, moi drodzy. Trzeci legendarny i Gwiezdna moc, okej. Surge zachowuje ulepszenie superataku na poziomie, okej, to nie jest chyba aż takie złe. Fajnie, dla Surge'a nie mam, więc wydaje mi się, że, że spoko, nie? Tak, tak sądzę, jejku, ale mi się palec zmęczy po tym klikaniu. <laughs> Może wiecie, dwoma naraz muszę klikać, tak na przemian. Więc samego tego otwierania jest naprawdę mnóstwo. Dobra, bardzo rzadki, mamy punkty, mamy punkty, rzadki, mamy podwajacze P D, mamy... Oj, dobra, już się skończyły. Już się skończyły. trzy tysiące monet zdobyłem, wcale nie aż tak super dużo, natomiast oczywiście jest to, też nie jest to super mało, nie ma co ukrywać. Odbierzmy sobie jeszcze podwajacze P D za darmo, no i oczywiście mamy nasze nowe postacie. I teraz zastanawiam się tak naprawdę, kogo ja powinienem ulepszyć, czy powinienem w ogóle kogoś ulepszać w tym momencie, bo mm, nie wiem, ki-, zobaczcie, mam dużo postaci nowych, którymi jeszcze w ogóle nie grałem. E, tak naprawdę bardzo dużo mam takich postaci, tak jak widzicie, mam siedem postaci na razie, którymi w ogóle jeszcze nie grałem, więc będę musiał się za to zabrać, ale chciałbym zrobić też takie moje pierwsze wrażenia z grania każdą z tych postaci na odcinku. Dajcie znać w ogóle, czy chcielibyście coś takiego zobaczyć. E, no i co? Mega ciekawe wydarzenie, powiem wam. sto dropstarów, czekajcie, bo może jakąś postać, którą już mam, chciałbym ulepszyć, albo chociaż coś do niej kupić. Na przykład do Lariego i Loriego może mógłbym, e, jakąś gwiezdną moc kupić. Gdy Larry, Lori jest w zasięgu, przenieść trzydzieści procent obrażeń na niego, okej. Przeładuj trzydzieści procent Lori z zasięgu, zadaje obrażenia wrogowi. Nie mam pojęcia, co z tego bym chciał wziąć, więc może zamiast tego, może wezmę sobie, ulepszę Spike'a, bo okej, tylko że to kosztuje pięć tysięcy.
Czy ja chcę kupić mu hiperdoładowanie? Też nie wiem, powiem wam, bo ja aż tak często nie gram tymi postaciami. Wydaje mi się, że najrozsądniejsze naprawdę będzie... Wezmę sobie Kiełka, bo on mi się wydaje spoko postacią i ulepszymy go sobie może do, e, do dziewiątego poziomu. Na razie dalej nie będę ulepszał. Też nie mam aż tyle punktów mocy wcale. Zobaczcie, to jednak trochę kosztuje ulepszenie takiej postaci na dziewiąty poziom. Strasznie śmiesznie ona wygląda w ogóle. Dlaczego on ma karteczkę przyklejoną? <laughs> No nie wiem, słuchajcie. Ode mnie to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Dzisiaj było tylko otwieranie dropstarów, ale mam nadzieję, że wam się spodobało. Dajcie koniecznie znać, co wam wypadło, czy waszym zdaniem miałem farta, czy też pecha. Widzimy się w kolejnych materiałach z Brawl Stars i nie tylko. Jeżeli macie ochotę, jeżeli podoba wam się Roblox, to zapraszam na mój drugi kanał. Link znajdziecie w opisie. Trzymajcie się ciepło, do następnego. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!